Siemanko kochani, zadzieram kiece i lecę dzisiaj z jednego z najstarszych miast w Europie. Leży przy Costa del Sol, czyli przy słonecznym wybrzeżu i taką oto temperaturę mamy, proszę Państwa, w listopadzie. Jest dzisiaj troszkę zachmurzone, ale nadal jest bardzo ciepło. Średnie roczne temperatury w tym mieście to 23 stopnie Celsjusza. Biorąc pod uwagę, że w lato temperatury sięgają tutaj nawet 40 stopni, możecie sobie wyobrazić, że w zimę zimno też nadmiernie nie jest. Zadzieram kiece i lecimy dzisiaj do Malagi. W Maladze, moi drodzy, urodził się między innymi na przykład Antonio Banderas, a także Pablo Picasso, którego tutaj znajdziecie oczywiście muzeum. No jest, niestety Wam go nie pokażę, dlatego że jest zamknięty z przyczyn oczywistych COVID-19. Jest tutaj w ogóle dużo fajnych muzeów, które można zwiedzić, tak więc jeżeli mielibyście okazję odwiedzić Malagę w normalnych czasach, to polecam. Ja w Malazze bywałam często, dlatego że mieszkałam nieopodal, w Sewili przez ponad rok, więc do Malagi sobie tutaj przyjeżdżałam, żeby zobaczyć przede wszystkim plaże, dlatego że Sewila jest pięknym miastem, ale niestety plaży jej brak. A dzisiaj co Wam pokażę? Pokażę Wam oczywiście plażę miejską, również pokażę Wam park miejski, który uwielbiam jest fantastyczny, cudowny i ma tam takie ukryte niespodzianki, więc zaczekajcie, zaraz zobaczycie. Pokażę Wam dwa viewpointy. Jeden z nich to jest moje ulubione w ogóle miejsce w Maladze. Pokażę Wam market miejski, pokażę Wam stare miasto, pokażę Wam katedrę, pokażę Wam wszystko to, co ja, odwiedzając Malagę już po raz któryś, uważam za must see. Katedral to największy kościół w maladze, słuchajcie, jest przepiękny. Jest, katedra jest ogromna. Znajduje się w ścisłym centrum malagi w, na Starym mieście otaczają ją takie drzewka, pełne pomarańczy. Teraz jesteśmy w sezonie bo to listopad. I naprawdę myślę, że być w maladze, a katedry nie zobaczyć, no to trochę smutek. W tej chwili jest zamknięta. Nie jestem przekonana, czy jest zamknięta przez COVID, czy po prostu jakby w tych godzinach jest zamknięta. Natomiast to jest taki punkt główny, stoi tutaj też wielka choinka, niestety sztuczna, no ale cóż, jesteśmy w Hiszpanii, a nie w Polsce. Trochę inny klimat. Katedrę budowano ponad 250 lat. Powstała na miejscu starego wielkiego meczetu. Katedry znajduje się al -Kazaba. To 11-wieczna twierdza wzniesiona na wzgórzu i oferująca piękny widok na miasto. To no jeszcze nie jest mój ulubiony viewpoint, tam udamy się za chwilę, ale jak widzicie, tutaj też widok jest super. Pięknie widać katedrę i całe stare miasto. I wejście za darmo, czego wiele osób nie wie i wiele osób rezygnuje, bo wejście jest tak, jakby ukryte za kasami do wejścia do samego budynku. Także, jeżeli nie chcecie zwiedzać w środku yy, części takiej muzealnej, to po prostu możecie sobie za darmo wejść, zobaczyć view i naprawdę warto. Stóp Alcazady znajduje się też Teatro Romano, a więc teatr rzymski. Ciekawe jest to, że pochodzi on aż z pierwszego wieku przed naszą erą, a odkryto go dopiero w 1951 roku podczas prac miejskich. No i dobra, czas się powspinać już na mój ulubiony Mirador, czyli. Viewpoint, czyli po polsku punkt widokowy. O, uciekło mi słowo. Nie jest łatwo powiem wam, bo jest strasznie gorąco. A ja wyglądając rano przez okno, spojrzałam na Hiszpanów ubranych w kurtki zimowe i myśląc sobie, ok, dostosuję to do siebie. Ubrałam się tak w połowie, czyli od góry lato, a na dole jeansy i pełne buty. Bardzo głupio, bardzo głupio zrobiłam, dlatego że im jest zawsze zimno, szczególnie tutaj na południu. Natomiast ja się teraz pocę w tym słońcu. No ale nic, mam ze sobą jeszcze bikini, także później najwyżej uderzę na plażę i będę pływać. Ale najpierw pokażę Wam, jak tutaj jest pięknie. Na ten viewpoint też możemy wspinać się za darmo. Na szczycie natomiast znajduje się zamek, do którego wejście kosztuje 3,50 euro. Poza samą Malagą uda, uda mi się pokazać Wam jeszcze jakieś miejscowości wokół, bo jest ich tutaj mnóstwo, takich bardzo przyjemnych, no ale właśnie się dowiedziałam, że LIPA niestety COVID mi na to nie pozwoli. Nie wolno się przemieszczać między miastami, ani nawet tutaj w okolicy, bez pozwolenia. Pozwolenie takie się dostaje ze względu na pracę, yy, odwiedzanie lekarza i tego typu akcje, natomiast no, nie przez turystykę. Mogłabym to podciągnąć pod pracę może mojego YouTube'a, no ale działalności nie mam i nie zarabiam na tym vlogowaniu, więc chyba e, nic z tego. Jeśli bylibyście w Maladze, to z miejscowości takich tutaj blisko bardzo jest, najbardziej popularna jest Marbedzia, Marbella, jak to u nas mawiają. E, według mnie bardzo komercyjna i ja osobiście nie przepadam, ale bardzo dużo osób jest zachwyconych tym miejscem, więc możecie spróbować odwiedzić. Jak dla mnie, najpiękniejsze miejsca wokół Malagi to jest a Ronda, która nie jest na wybrzeżu, to jest miasteczko położone na, na lądzie, w górach. Przepiękne, stare miasto, naprawdę warte odwiedzenia. I Nercha. Nercha leży na wybrzeżu, myślę, że tak gdzieś, nie wiem, godzinę od Malagi. Nercha i okoliczne plaże. Tam jest Playa del Mar która jest jedną z najpiękniejszych plaży tutaj też w okolicy, bardzo naturalna, taka w górach. No i sama Nercha też jest bardzo przyjemnym miasteczkiem. Tam też jest dość komercyjnie, jest dużo turystów, ale nie aż tak jak Marbella i generalnie tak, nie wiem. Ja osobiście bardzo lubię tą miejscowość. Jeżeli chcielibyście udać się nieco dalej, to oczywiście jest. A, Sevilla, Sevilla która jest miastem jednym z najpiękniejszych, jakie ja osobiście widziałam. Mieszkałam w Sewilli przez rok ponad. I naprawdę bardzo mocno polecam. Natomiast Sevilla tylko i wyłącznie poza sezonem, moi kochani, to znaczy poza sezonem naszym, takim typowym, nie w lato. Nigdy. Nawet jeżeli uważacie, że uwielbiacie upał i że wy chcecie w upał. W Sewili e, upały sięgają do 50-kilku stopni Celsjusza w lato i naprawdę nie da się zwiedzać. Po prostu się nie da, wierzcie mi na słowo. Można zwiedzać tylko rano i późnym wieczorem. Natomiast w ciągu dnia po prostu nie jesteście w stanie wyjść na ulicę, bo jest tak katastrofalnie gorąco. Tak więc Sewilę polecam od marca do połowy maja i później jesienią ewentualnie. Naprawdę nawet zimą jest przyjemnie, jak widzicie. No to jest w tej chwili e, nowember, chciałam powiedzieć. To jest w tej chwili listopad. Co prawda, nie listopad, bo nawet w Andaluzji w listopadzie z reguły tak aż gorąco nie jest, natomiast jest zawsze przyjemnie. Tak więc, jeżeli Sewila, to nie latem. I następne miasto to jest Cordoba, która jest bardzo ładna również, i Granada, której ja nadal nie widziałam. Jestem załamana po prostu, bo do Granady już miałam bilety chyba za cztery razy. I mieszkając w Sewili też już kilka razy już miałam zabukowane hotele i zawsze coś. I teraz naprawdę liczyłam na to, że jutro się przejadę do Granady jedną noc sam spędzę i wreszcie zobaczę tę Granadę i nic z tego i jestem załamana dlatego, że dzisiaj mnie poinformowano, mój kolega do mnie napisał, że w ogóle co ja sobie wyobrażam, że jest coś takiego jak covid aktualnie na świecie i że no nie mogę sobie tak po prostu jechać do Granady bez pozwolenia, tak więc no nic, zostajemy w Maladze, nie narzekam, bo jest cudnie, pięknie i jest tutaj też co zwiedzać teraz idę poczilować na chwilę na plażę, tak więc pokażę Wam miejską plażę może uda mi się wypić jakąś kanie, czyli małe piwko, a, albo nawet zjeść jakąś tapę, czyli małą porcję hiszpańską małą porcję jedzenia. Dziękuję Wam, że jesteście. Fajnie jest z Wami zwiedzać. A teraz park, kochani. Tam jest park, park de Malaga. Chcemy zwiedzać. Plac jest wyjątkowy, ja wspominałam o tym już w moim ostatnim wideo, jeśli nie widzieliście, jak dotarłam do Malagi, to tutaj jest to wideo właśnie. Natomiast, no tak, jest to jeden z moich ulubionych takich parków miejskich. Ciekawe jest to, że drugi taki, który nasuwa mi się od razu do głowy, jest bardzo niedaleko stąd, bo w Sewilli Parkem Maria Luisa przy Plaza de España, który jest też pięknym parkiem, natomiast tutaj są dwie rzeczy, które bardzo lubię. Pomijając tą całą roślinność, którą widzicie, no bo to już jest zachwycające samo w sobie, ale dwie wyjątkowe rzeczy. Jedna to jest zapach. Szkoda, że nie mogę Wam tego pokazać, ale zapach w parku w Maladze jest taki inny, taki intensywny, taki dziwny, taki trochę jakby w lesie deszczowym. Trochę się tutaj czuję jak w Kostaryce, gdyby nie te samochody wokół jeżdżące, bo ten park jest malutki. Um, I druga rzecz to są papugi. Które są nie tylko tutaj w parku, w ogóle są w Maladze, natomiast tutaj jest ich jeszcze więcej. Przyniosłam im dzisiaj trochę chleba i spróbuję je nagrać dla Was. Te babuszki są takie malutkie, zielone i po prostu słychać je chodząc po mieście całymi dniami, a szczególnie właśnie na takiej porze już wieczornej, tak jak teraz, kiedy robi się trochę chłodniej. I tuż przed zachodem słońca po prostu wychodzą gdzieś ze swoich dziupli czy whatever, gdzie mieszkają. Jest ich po prostu milion i są piękne, cudowne, fantastyczne i ja generalnie no cóż, uwielbiam. Papugi argentyńskie w Ameryce Południowej, z której pochodzą, uważane są za szkodniki. Rolnicy od lat polowali na nie, aby nie tracić upraw. W latach 70. sprytny biznesmen wpadł na pomysł, że można je sprzedawać jako zwierzęta domowe. I tym sposobem do Hiszpanii trafiło, jak się szacuje, niemal 40 tysięcy papurzy. Nie przewidziano tylko jednego. Ten gatunek papug jest jednym z najgłośniejszych. Ich skrzek nie pozwalał spokojnie żyć ich nowym opiekunom. Ani ich sąsiadom. Zaczęto więc wypuszczać je na wolność. W Maladze jest ich co najmniej kilka tysięcy. Rozmnażają się bardzo szybko, dlatego słychać je już niemal w całym mieście. Poznałam właśnie w parku pana, który jest zaklinaczem popu, i wszystkie do niego lecą. Mówi, że przychodzi tutaj codziennie i że mu jedzą z rąk i po prostu ja je przed chwilą karmiłam, ale ode mnie to te papugi się trzymają po prostu na 10 metrów, natomiast tutaj coś co się dzieje to usiadłam tak z tym panem i tak siedzę przez pół godziny zachwycona. Mam nadzieję, kochani, że udało mi się Was przekonać, że warto przylecieć do Malagi, warto pozwiedzać, nie tylko plażing, ale też zobaczyć miasto i wszystko wokół. Jeśli byście się wybierali, to w sezonie Ryanair lata z Polski, z kilku lotnisk, ceny są z reguły całkiem sensowne, tak więc polecam serdecznie. Spakujcie się w mały, podręczny bagaż, wtedy wyjdzie jeszcze taniej. A jeśli Wam się film podobał, jeśli chcecie mnie zobaczyć jeszcze kiedyś, jeśli chcecie pozwiedzać ze mną świat, to zapraszam serdecznie, kliknijcie w subskrypcję, proszę, lajki i komentarze też zawsze mile widziane, dziękuję, że jesteście, pozdrawiam Was serdecznie, a ja zadzieram moją kiecę i lecę dalej, już jutro o 5 rano wylatuję, także będę Wam pokazywać jakieś kolejne magiczne miejsca, bo nie, nie, do Polski nie wracam, tam trochę za zimno, uzi. I na koniec jeszcze Malageta, piękna miejska plaża, która oferuje zachwycające zachody słońca. A tak Malaga prezentuje się nocą. Zadzieram i lecę. Dzięki, że jesteście.